Siemanko, ja jestem Maciaka, a wy oglądacie Niebrudne Gary. W dzisiejszym odcinku chciałem pokazać wam, jak w prosty sposób przygotować żeberka wieprzowe. Specjalnie na tę okazję kupiłem taki solidny kawał mięsa, zobaczcie sami. Pani tutaj w sklepie się postarała, mamy prawie kilogram takich naprawdę dobrze wyglądających żeberek. No i teraz chciałem pokazać wam, jak właśnie taki kawał mięsa zamarynować i co będzie nam do tego potrzebne. Do wykonania takiej marynaty będziemy potrzebować oczywiście jakiś olej. Ja przygotowałem rzepakowy. Mam do tego połówkę świeżej cytryny, jagera, czyli sos sojowy. Tak, tak, sos sojowy musi być. Świeży czosnek, pół cebuli, no i oczywiście ja mam także przyprawy, a w skład mojej mieszanki wchodzi dzisiaj sól, pieprz, czosnek staropolski, pieprz cayenne oraz liść lubczyku. Oczywiście będę zapiekał to w rękawie, a proces ten podzielę na dwie części. Pierwsze mniej więcej 80 minut będzie w zamkniętym rękawie, a po 80 minutach, kiedy ten czas upłynie, rękaw natnę i jeszcze zmieszam takie roztopione masło z miodem i poleję nasze mięso. Zobaczycie, to będzie naprawdę petarda. Więc jeżeli jesteście ciekawi, jak to zrobić, jak to przygotować, to zapraszam. Wszystkie składniki marynaty mieszamy. Poza czosnkiem. Moi drodzy, czosnek dodajemy na drugim etapie, kiedy już rozetniemy rękaw i zmieszamy go po prostu z tym miodem i z masłem i polejemy nasze mięso. A póki co ja zmieszałem tylko olej, cebulę, no i naszą mieszankę przypraw.
Tak to wygląda. Ja to teraz przykryję pod folię aluminiową i odkładam do lodówki na 24 godziny. No to co, mięso do lodówy i widzimy się jutro. No i dobra, 24 godziny szybko zleciały. Mięso pachnie naprawdę niesamowicie. Zobaczcie, tak to wygląda. No to co, odpalamy piekarnik, bierzemy rękaw i zaczynamy piec. Chodźcie.
I tak posmarowane żeberka wkładam do piekarnika na 20 minut. No to co? Lecimy z tym koksem. Uhu. Co tu się dzieje? Proszę Państwa, to jest niesamowite, co tutaj się wydarzyło. Tak to wygląda. No to co, bierzemy się do jedzenia. Mission complete, a teraz zostało to, co najlepsze, czyli jedzenie. Standardowo smacznego, na zdrowie. No i co tu dużo mówić, zabieram się do oszamania tego. Ale mięciutkie. Naprawdę mięciutkie. Czuć cebulę, masło, miodek, czego chcieć więcej. Może odrobinę soli. Takie kostki tak najlepiej się obgryza klasycznie w dłoniach. Przez ten miód mają taki posmak barbecue, bym powiedział. Żyć nie umierać. Do tego trochę brokuła. Zawsze zielone warzywa, pamiętajcie, to jest podstawa. Chyba ten miód w tym wszystkim najlepszy. I tłuszczyk. Naprawdę jest to niebo w gębę. I czuć ten pieprz cayenne. Tak się delikatnie przybija. Nie pali, ale czuć. Czyż nie wygląda to świetnie?
Oj, pierwszy posiłek, muszę powiedzieć, że naprawdę tym pojadłem. Nie ma co się dziwić, jednak porcja 800 gramów to robi robotę. No i moi drodzy, mission complete. Żeberka zjedzone, były naprawdę wyśmienite. Co tu dużo mówić. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca odcinka. No i życzę Wam standardowo miłego dnia. Pozdro, cześć.